Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym materiale kolejny ruch, właściwie jest to atak, a nazywa się on ósemka. Zapraszam. Aby prawidłowo zacząć ósemkę, przede wszystkim musimy odpowiednio chwycić nasz kij. Nie chwytamy go za szeroko, a powinniśmy go złapać nieco bliżej środka. W ten sposób, aby szpara między jedną a drugą ręką wynosiła około kilku centymetrów. Więc na czym polega sam ruch? Zwróćcie uwagę na górną część kija. Właściwie to jest moja prawa strona. Wyprostujmy ręce. I teraz tak, prawa strona kija wymija mnie z mojej prawej strony, następnie z lewej strony, ok? I tak wygląda cały ruch. Kiedy wykonujecie ósemkę, nie zaciskajcie za bardzo dłoni, aby ruch wychodził płynnie. Ja właściwie mógłbym wykonywać go jedną ręką, trzymając delikatnie kij. Natomiast z obiema rękami ruch jest bardziej kontrolowany. Ok? Również możemy go wykonywać w drugą stronę, zaczynając od dolnej części kija ku górze, która nas wymija raz z lewej i raz z prawej. Również możemy wykonać podczas trwania ósemki przejście na lewą stronę. Ponieważ ósemka to jest głównie atak, możemy ją wykorzystać do formy freestyle'owej w następujący sposób. Kręcąc, możemy zatoczyć koło. Koniecznie zobacz poprzednie filmy, a jeśli czekasz na nowe, koniecznie zasubskrybuj kanał. Do następnego odcinka, na razie, cześć.